Siema, jestem Marek. Dzisiaj, tak jak kilka odcinków temu obiecaliśmy wam, zrobimy dzień na odwrót, a mianowicie kamerzysta zostanie dzisiaj lordem kamerzystą, a ja pójdę za kamerę, więc zapraszam do oglądania. A ty, kamerzysto, możesz mi już dać kamerę?
I co, już?
No już, już.
A co ja mam robić? Eee, a może ja się przywitam najpierw?
No dobrze, możesz się przywitać.
A kim ja jestem teraz? Lord, lordem kamerzystą?
Tak, jesteś lordem kamerzystą.
Poczekaj, to stres dla mnie. Pierwszy raz. Witam. Ja jestem Lord Kamerzysta i zapraszam was na odcinek z Dzień na Odwrót. I teraz co mam powiedzieć o subskrypcjach, tak?
Mhm.
Drodzy widzowie, ze względu na to, że kanał Marka jest najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce i Marek chce pobić kolejny już w sumie rekord i brakuje mu zaledwie dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, wypadałoby, żebyście zostawili w tym momencie subskrypcję. Taki sam czerwony przycisk musicie kliknąć o tam na dole, dobrze pokazuję stronę, Marek?
Dobrze.
O tam na dole musicie kliknąć czerwony przycisk. I jak już to zrobicie, no to dołączycie do najbardziej prestiżowego grona w Polsce. No a my w sumie zaczynamy film. Ty, niedobra robota i co, ja nic nie muszę robić?
No, nie zawsze jest tak fajnie. Ale słuchaj, kamerzysto, jako że dzisiaj jesteś lordem kamerzystą, to przygotowałem dla ciebie kilka nowych ubrań, bo jak wiesz, ja codziennie zakładam nowe, świeże ubrania prosto ze sklepu. Także na stole zaraz będą ubrania. Lordzie kamerzysto, na stole masz ubrania, zobacz, co to jest.
Ty, i co to, to dla mnie jest?
No tak, to dla ciebie.
O ja, jakie buciki. Ile to kosztowało?
Nie ma ceny w środku?
Nie ma, ale coś pewnie koło pięciu stów, nie?
sześćset dokładnie.
Spoko.
Tutaj masz skarpetki.
Też oryginalne? To też oryginalne?
Mhm. Z Calvina Kleina.
I co, to też z Calvina Kleina?
Mhm.
Nie no, w sumie wszystko chyba z Calvina Kleina. A nie, z Laufa i Calvina Kleina, tak?
Tak, dokładnie.
I co, ja mam się przebrać, tak?
No tak, musisz się w te rzeczy przebrać, bo teraz wyglądasz, że tak powiem, jak wieśniak.
Okej, dobra.
'Cause I don't know.
No i co, jak ja teraz wyglądam?
No normalnie, bardziej prestiżowo. Zobacz, ile pieniędzy masz na sobie.
Weź mi pokaż, bo ja chcę zobaczyć.
Okej.
Marek, ja miałem wyglądać prestiżowo, a wyglądam jak jakiś gej.
No może i wyglądasz jak gej, ale zobacz, ile masz na sobie pieniędzy. Już przed chwilą ci to mówiłem. Nigdy się tak drogo nie ubierałeś. Powinieneś mi za to podziękować, także podziękuj.
Ale ja nie muszę ci dziękować, jestem lordem.
A, no tak.
No dobra, no i, i co teraz?
No nie wiem, co byś chciał teraz robić.
A co robi lord?
A która jest godzina teraz?
Eee, no, nie wiem, to ty sprawdź, która jest godzina.
A właśnie, mam jeszcze coś dla ciebie.
O co to?
iPhone. Możesz odłożyć swój stary telefon. I która jest godzina?
No dziesiąta.
Co byś chciał robić teraz? Czy ja mam coś zaproponować? Ja zwykle o tej godzinie wstaję i robię sobie kawę.
No dobra, to niech będzie ta kawa.
No dobra, mogę ci zrobić kawę akurat.
Dobra, to co, ja mogę sobie siąść, tak?
No poczekaj. Lordzie kamerzysto, tutaj kawa dla ciebie. A ta kamera jest strasznie ciężka.
Dzięki.
Nie daję rady.
Ciężka praca, co?
Co?
Co to jest?
Kopilówek.
To ta kawa z gówna?
No tak, ale weź mi tutaj nie pluj.
Puh.
Co ty robisz?
Dałeś mi kawę z gówna.
No taką kawę pije lord. No ale słuchaj, ty człowieku nie nadajesz się na lorda.
Nie chcę tej kawy. Dzisiaj jestem lordem i nie piję tej kawy. Co następne?
No, kąpiel?
Robi lord. Kąpiel? No dobra, no w sumie przydałaby się kąpiel.
Mhm. A wiesz przy kąpiel? W mleku czy w wodzie z lodowca?
A dawaj w tym mleku.
Okej. To co, lordzie kamerzysto, chciałeś kąpiel w mleku? To będziesz miał kąpiel w mleku.
No dobra, no ale no to ktoś to musi nalać, nie?
No to możesz sobie nalać.
No ale no zawsze ja to robiłem.
No tutaj leżą butelki. Nalejesz sobie?
Ale zawsze ja to robiłem, czyli teraz ty to musisz zrobić.
No nie, zawsze robili to służący.
No ale odkąd zwolniłeś e, panią Krysię, no to ja to robiłem.
W sumie umiesz już to robić, to nie widzę żadnych przeszkód.
No nie, no teraz zamieniamy rolę, Marek.
Ale jak, ja muszę kamerę trzymać.
Ja podtrzymam.
Ale to ja mam być kamerzystą teraz. No ej no.
No teraz jesteś... Teraz jesteś służącym, Marek.
Żarty sobie chyba robisz. A czemu to jest tylko pięć mlek? Czekaj, muszę powiedzieć, żeby przynieśli więcej.
A dlaczego one nie są w szklanych butelkach?
No wiesz. Wiedziałem, że będziemy nagrywali dzień na odwrót, także masz gorsze.
Mhm. No dobra.
Nie, no bez przesady, nie chce mi się lać tego.
No trudno. Dawaj, dawaj, dawaj.
To są tylko te trzy mleka, oni to w końcu przyniosą, czy co?
No i idą już.
Dobra, słuchaj, to już jest naprawdę ostatnia butelka. No zobacz, już masz prawie pełną wannę.
No dobra, może być.
Też masz wymagania. Proszę, kąpiel gotowa.
Zobaczymy.
Co ja mam jeszcze nagrywać dalej? I co, kamerzysto, jak się bawisz?
No całkiem przyjemna ta kąpiel.
Obyś zemdlał w tym mleku.
Mm. Nie licz na to. Na razie.
Kamerzysto, przygotowałem dla ciebie moją ulubioną whisky Jura. Spróbujesz?
No spróbuję.
A w ogóle to jesteś tutaj brudny.
Gdzie?
No na poliku. No chyba kawą się ubrudziłeś.
Dlatego tak gównem śmierdzi.
No.
Ile ta łycha kosztuje?
Ona kosztuje około trzysta pięćdziesiąt złotych.
O, no to co? To się napijemy. Czekaj, zdejmę to.
Umiesz w ogóle to otworzyć?
O, już nie rób ze mnie debila, Marek.
No wiesz, takiej chyba nigdy nie piłeś.
No nie piłem, no i co?
Ale gdzie ty to lejesz?
No do szklanki, no a gdzie?
Eee, I co ty zamierzasz z tym zrobić?
O, napić się.
Ale co ty teraz robisz?
No whisky z kolą chciałem się napić.
No nie, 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 oddaj to. Poczekaj, zobacz. Lordzie kamerzysto, w takim czymś pije się whisky.
No dobra, no okej, w porządku. No, no dobra, no w porządku, no bez różnicy w czym.
Nie, co ty robisz? Tego się nie pije z kolą.
Sam samo to pić?
No tak, ewentualnie mogę ci dać wody z lodowca. Czyli nie chcesz wody z lodowca?
Nie, coś napiję tak.
Ej, ale czekaj, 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 bo to szklankę najpierw musisz opłukać.
I co? Teraz?
No i teraz, no ale jeszcze raz. Jak smakuje?
No dobra.
A chciałbyś może cygaro do tego?
Cygaro?
No.
No, zapaliłbym.
Okej, to mogę ci dać. Ej, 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 ej. Czemu zapalniczką? Cygara nie odpala się zapalniczką.
A czym?
No zapałkami.
To daj mi jakieś.
Wiesz co, znalazłem tylko twoje jakieś mało prestiżowe zapałki.
Co to za różnica?
No jest duża różnica, bo do odpalania cygara są specjalne zapałki. Jak smakuje cygaro za trzysta złotych?
Czekaj.
Ty się tym zaciągasz?
No, a czemu nie?
Nie, cygarem się nie zaciąga.
To po co się to pali?
No dla smaku. Człowieku, skąd ty się urwałeś?
Dobra, nie wiedziałem. No dobra, ale chyba cały dzień nie będę palić cygara i pić whisky, co dalej?
No jak skończysz, to będziemy robili co innego.
No dobra. To ja się zrelaksuję.
Ej, lordzie kamerzysto, co ty tam robisz, że tak głośno jest?
Nic.
No jak to nic?
No nic.
Ja wejdę.
No nie. No nie wchodź.
Co ty robisz? Co ty robisz?
No chipsy jadłem.
No zobacz, co ty zrobiłeś.
Ja? Przecież to ty mi wytrąciłeś z ręki chipsy.
Na kto je jadł?
No ja.
No, a przystaje tak lordowi? No co ty zrobiłeś najlepszego?
No chipsy jadłem.
A ile te chipsy kosztowały?
Nie.
Skąd ty je w ogóle wziąłeś?
No z Biedronki.
Przemyciłeś je tutaj, do mojej rezydencji.
Dobra, nie krzycz na mnie, jestem lordem.
No ale bez przesady, no. To nie miało tak wyglądać.
Dzisiaj ja jestem lordem. To co, mam nie jeść chipsy?
Ale mnie to w ogóle nie obchodzi, że ty jesteś dzisiaj lordem. Przesadziłeś w tym momencie, chyba skończymy ten dzień lorda.
No nie, no tylko do końca dnia. Jestem lordem, Marek.
No to posprzątaj to teraz.
No nie, tego nie posprzątam.
No posprzątaj.
No nie.
No posprzątaj to, co ty zrobiłeś?
Co ty zrobiłeś?
No to posprzątaj je, bo to twoja wina, to ty jadłeś.
Nie.
No ej, wracaj tu! Dobra, i co teraz?
Nie wiem, zdenerwowałeś mnie.
Czym ja cię zdenerwowałem?
Tymi chipsami.
Ale ty już przesadzasz, człowieku.
No dobra, to zawieź mnie do parku.
Po co?
No bo chcę pojechać do parku.
A jakiego parku?
Nie wiem, wybierz jakiś.
Ale czym samochodem, czy jak?
No samochodem.
Ale wiesz, że ja od jakiegoś roku nie umiem już jeździć, bo ja nie jeździłem w ogóle.
Poradzisz sobie. Ja sobie radzę cały czas.
To możemy jechać.
Dobra. O.
A jakim samochodem chcesz jechać?
Nie wiem, dobra, dawaj tą piątkę.
Okej, to dawaj. Dobra, lordzie kamerzysto, jak ten samochód się włącza?
Nie pamiętasz? Wsadzasz do stacyjki kluczyk.
No nie. Tutaj?
No.
Ale nie odpalił się.
No bo musisz hamulec wcisnąć. Automat. Już to manualnie ty nie prowadziłeś, więc nie wiem, o co chodzi.
I co teraz?
No do tyłu, dawaj.
W sensie, że tutaj to?
No, no przypomnij sobie, do tyłu i cofasz.
Coś? I co, już jedziemy?
No jedziemy, jedziemy. Dobra, dawaj szybciej, bo do tego parku chcę jechać. Co tak wolno jedziesz?
No wiesz, ja nie jeździłem, także ja się boję trochę. I co teraz, jak do przodu jedziemy?
No na D wrzuć.
Rzeczywiście.
Za dużo na tylnym siedzeniu siedziałeś. W sumie fajnie tak na tylnym siedzeniu. Dobra, spokojnie, spokojnie.
A, za mocno wcisnąłem, tak?
No.
Dobra, no. Już ogarniam powoli.
Muszę przez ciebie zapalić, bo mnie zdenerwowałeś.
Czemu? Czym znowu?
Nie wiem, ciężko być tym lordem.
Skąd ty w ogóle masz papierosy?
No, no kupiłem sobie.
Aha. Takie biedne?
O jakie?
No nie, lepsze byś kupił. Ej, ale o co chodzi?
No piwa się przyjechałem napić.
Specjalnie przyjechaliśmy tutaj, żebyś napił się piwa.
No tak.
Normalny jesteś?
No a czemu nie?
No ale specjalnie tutaj przyjechaliśmy.
No i co z tego?
Nie, oddaj to.
Mm.
No co ty robisz? Daj to. No daj.
Nie, jestem lordem.
No nie obchodzi, ale słuchaj, lord nie robi takich rzeczy.
Jak nie robi? To piwo nie jest wcale takie złe.
Daj to.
No nie, daj mi spokój.
Daj. Nie będziesz pił piwa.
Daj spokój mi. Co?
Czy to jest jakieś biedackie piwo? No dobra, jak chcesz, to pij.
No dobra.
Ale wyglądasz jak ostatni menel, tyle ci powiem.
Trudno.
Co ty sobą prezentujesz?
Muszę odreagować.
No czego niby?
Od bycia lordem.
Oddaj to piwo.
No nie!
No oddaj, oddaj.
No nie! No, no.
Oddaj. I nie ma piwa. Nie ma picia.
No nie, to teraz mi idź po drugie.
Wracamy, wracamy.
Idź mi po drugie.
Wracamy.
Jestem lordem i mówię ci, żebyś mi poszedł po drugie.
No nie będę ci chodził po piwo.
No masz iść po piwo, Marek.
No dobra, no. Ale z niego idiota. No sami widzieliście, jak on się zachowuje. Masakra. Ja nie wiem, czemu ja w ogóle się zgodziłem na jakiś dzień na odwrót. Co to ma w ogóle być? A Menel tam został. Dobra, także mamy tam Menela.
Co, Menela, co tak długo?
No a co ty myślałeś? Mi się nigdzie nie spieszy.
Daj to piwo. A co to za piwo jest?
No piwo twojego pokroju. Dla żuli.
To jest, <laughs> to jest dla kobiet piwo. No dobra, nie znasz się, to dobra, no, no trudno, wypiję.
No a... Znaczy byłem w sklepie, powiedziałem piwo dla Menela i dali mi to.
No i co, dali ci Radlera?
No tak.
No dobra.
Może już pójdę?
Czekaj.
Zostawię go tutaj.
Kurde, uciekam stąd od tego idioty. Dobra, już nie będę taki dla niego, wrócę. Skoro podjąłem się tego wyzwania, no to będę już tym kamerzystą przez jeden dzień. Ale słuchajcie, on naprawdę musi mieć przesrane, skoro robi te wszystkie rzeczy.
No i co ty robisz?
Słuchaj człowieku, ja już mam ciebie naprawdę dosyć. Co ty sobie wyobrażasz, że kim ja jestem?
Ty się cały czas tak zachowujesz, Marek.
Ja się cały czas tak zachowuję, ale bez przesady, ja nie jestem jakimś menelem, który pije jakiegoś browara w lesie, no. Ale już naprawdę przesadzasz. Dobra, słuchaj, kończymy ten dzień, na szczęście już się ściemnia, wsiadaj do samochodu i wracamy.
Ale Marek, ja do dziesiątej jestem lordem, dwadzieścia cztery godziny.
No wsiadaj!
Zaraz siądę, jak dokończę. Dobra, teraz...
Wypiłeś całe?
Tak, możemy jechać.
No to dawaj. No wsiadaj.
Sam mam sobie to wziąć?
No tak.
Nie.
No dobra, już ci to otworzę. Wsiadaj. Lordzie kamerzysto, i jak się czujesz?
Nie no, wyśmienicie się czuję, ci powiem.
Wiesz co? Ja zauważyłem, że ty w sumie bardzo lubisz pić.
No lubię, lubię, ale okazyjnie tylko.
Jasne, dzisiaj się zachowałeś jak totalny menel.
Oj tam, oj tam. Jedno piwko jeszcze nikomu nie zaszkodziło.
No tobie zaszkodziło trochę.
No nie zaszkodziło, szczególnie, że to był Radler.
Ale słuchaj.
No dobra, no.
Przygotowałem dla ciebie nieco bardziej prestiżowy alkohol, zaraz ci go przyniosę. No także tutaj przygotowałem dla ciebie Moeta.
No co to, to nie jest prestiżowy alkohol. Przecież ty zawsze Dom Perignon pijesz, a mi Moeta dajesz?
Jak to nie? No ja piję, ale ty chyba za dużo nie potrzebujesz.
Dobra, niech będzie ten Moet.
Także spróbuj, jak smakuje Moet.
Ile to kosztuje? Z cztery stówy?
czterysta pięćdziesiąt chyba.
Może być. Ja całego nie będę pić, nie?
Nie no, spoko.
O, poszło. Ach.
I jak?
Jak ty to mówisz? W granicach tolerancji. To co dalej? Mam się rozkoszować tym szampanem?
No co chcesz? No pij, pij.
Nie wiem, mogę się napić.
Nalej sobie jeszcze.
No dobra. Skoro nalegasz. Chcesz też?
Nie, ja dzisiaj podziękuję. Ile ty już tego wypiłeś?
No, trochę wypiłem.
Trochę, czyli ile? Bo już prawie całego Moeta nie ma.
No trochę. No jak nie ma, jeszcze trochę olej.
No pokaż, ile zostało. Ty już całego wypiłeś? Przecież ty to wypiłeś w dziesięć minut dosłownie. Jakim ty alkoholikiem musisz być?
Ciężki dzień miałem, Marek. Dobra, co robimy?
No skoro już się upiłeś, to przygotowałem coś dla ciebie. Może chodź na górę, okej?
Wedle albo nie.
Idziesz?
Dobrze, pójdzie. Czekaj. Którędy?
No to pijany jesteś. Aż tak pijany jesteś?
No co to Marek jest?
No słuchaj, no.
Kto to jest?
To jest dziewica. Dla ciebie.
Jaka dziewica?
No dziewica. Wiesz, o co chodzi.
No takie coś się nie umawialiśmy, Marek.
No ale lord zawsze wieczorem, wiesz.
Co? A, no tak.
To chcesz?
Niekoniecznie, Marek.
No czemu? Tak na dobry koniec dnia.
Ale ja nie chcę, Marek.
No jak to nie?
A...
No dawaj, idź.
Nie, a jak ta dziewczyna?
Co?
Nie, nie, Marek. Ja, ja nie chcę.
No idź. Idź.
Ale ja, ja nie... Ale to... Ja...
To, to jest moja koleżanka.
Nie chcę, Marek.
No idź.
Nie.
Kamerzysta, idź. No to co, kamerzysta?
Ja nigdzie nie idę.
No idź no. Nie wybrzydzaj już.
Ja idę spać. Ale e, mam propozycję.
No.
Jeżeli wbiją sto tysięcy łapek w górę, robimy drugą część.
Ale ty tak nie możesz.
Jak nie mogę? Jestem lordem kamerzystą.
No w sumie nie przemyślałem tego.
W każdym razie żegnam się z wami. Zobaczcie koniecznie poprzednie filmy. I zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia.
To tyle?
To tyle.
No to do zobaczenia. Mam nadzieję, że już nigdy nie będziemy musieli tego powtarzać.